Tak będzie wyglądał świat, jeśli o niego w końcu nie zadbamy. Szczególnie niebezpieczne jest zjawisko niskiej emisji, które powstaje, gdy do atmosfery trafiają takie substancje jak dwutlenek węgla, tlenek węgla, dwutlenek siarki, tlenki azotu, wielopierścieniowe węglowodory aromatyczne, a także metale ciężkie i pyły emitowane przez liczne, choć niewielkie źródła jak samochody czy inne mechaniczne środki transportu. Jako że wspomniane substancje unoszą się na wysokości do czterdziestu metrów, nie trudno zauważyć, że niska emisja bardzo negatywnie wpływa na nasze zdrowie. W końcu nieustannie oddychamy właśnie tą mieszaniną. Rozwiązanie tego problemu jest natomiast bardzo banalne. Gmina Szydłowo dba o środowisko i zdrowie mieszkańców. U nas możesz bezpiecznie przesiąść się na rower. Stworzyliśmy dla Was dwie bezpieczne i urokliwe trasy, dzięki którym sami możecie mieć swój udział w dbaniu o zdrowie i przyrodę. Razem z nami możesz wybrać się na przejażdżkę i dzięki temu przyczynić się do zmniejszenia emisji dwutlenku węgla, szkodliwych gazów i pyłów oraz hałasu. W ramach projektu realizowanego przez gminę Szydłowo powstała ścieżka pieszo-rowerowa biegnąca z Dobrzycy do Piły. Na obu jej krańcach stanęły wiaty. Na trasie znajdziecie także stojak na dziesięć rowerów oraz samoobsługową stację naprawy rowerów. Całą trasę oświetla czterdzieści jeden energooszczędnych lamp, które pozwolą Wam bezpiecznie poruszać się nawet po zmroku. Wszystko po to, by móc jak najdłużej cieszyć się rowerowymi wyprawami. Długość wybudowanego ciągu pieszo-rowerowego na odcinku Dobrzyca-Piła to pięć kilometrów i dwieście trzydzieści dziewięć metrów. A przed nami kolejna ścieżka rowerowa, która rozpoczyna się w Dolaszewie. Tu właśnie znajduje się parking dla pięciu samochodów osobowych. To świetne rozwiązanie, które ułatwi Ci rekreację. Po prostu zostaw auto w bezpiecznym miejscu i wskakuj na rower. Trasa kończy się w miejscowości Cyk, gdzie mieści się przystanek wyposażony w stojaki na rowery oraz kolejna samoobsługowa stacja naprawy. Bezpieczeństwo na trasie wspierają aż trzydzieści dwie lampy. Długość wybudowanego ciągu pieszo-rowerowego Dolaszewo-Cyk to dwa kilometry i sto trzydzieści metrów. To jednak nie wszystko. W całej gminie Szydłowo budowa efektywnego energetycznie oświetlenia ulicznego uległa zdecydowanej rozbudowie. W Dolaszewie pojawiło się trzynaście lamp, w Dobrzycy dwadzieścia siedem, w Szydłowie i Kotuniu po dwadzieścia. Dzięki realizowanemu projektowi na terenie naszej gminy powstało niemal siedem i pół kilometra ścieżek, Zamontowano sto pięćdziesiąt trzy energooszczędne lampy, które dzięki mniejszemu zużyciu energii elektrycznej ograniczają zjawisko niskiej emisji. Dlaczego zdecydowaliśmy się na zmiany? To wszystko z myślą o Was, drodzy mieszkańcy. Utworzenie ciągów rowerowych przyczynia się do przeniesienia ruchu rowerowego z jezdni na ścieżkę rowerową, a to z kolei zmniejsza ryzyko wypadków. Montaż oświetlenia poprawia natomiast widoczność zarówno kierowcom, jak i pieszym oraz rowerzystom. Powstanie ciągów rowerowo-pieszych i montowanie efektywnego energetycznie oświetlenia ulicznego to działania, które ograniczają ilość emitowanych bezpośrednio do atmosfery zanieczyszczeń i toksycznych substancji. Działania takie mają ogromny wpływ na poprawę jakości powietrza, a to prowadzi do zmniejszenia poziomu zapadalności na choroby cywilizacyjne jak choroby płuc czy układu krążenia. Przez to obserwujemy także obniżenie intensywności powstawania zjawiska efektu cieplarnianego, redukcję emisji dwutlenku węgla, co z kolei przekłada się na spełnienie wymagań europejskich w zakresie ochrony środowiska. Znacząco zmniejsza się też poziom hałasu, co ma ogromny wpływ na poprawę standardu życia ludzi i zwierząt. Bądź bardziej eko. Wsiądź na rower. Z nami to proste. Poprawa infrastruktury komunikacyjnej łączącej jednostki osadnicze Pilskiego O S I Gmina Szydłowo. Projekt współfinansowany przez Unię Europejską z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach Wielkopolskiego Regionalnego Programu Operacyjnego na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Celem projektu jest wdrożenie rozwiązań niskoemisyjnych na terenie Pilskiego O S I Gmina Szydłowo i miasto Piła. Budowa systemu komunikacji pieszo-rowerowej i energooszczędnego oświetlenia. Całkowita wartość projektu cztery miliony czterysta osiemdziesiąt trzy tysiące siedemset czterdzieści pięć złotych i trzydzieści dwa grosze. Dofinansowanie projektu z Unii Europejskiej trzy miliony trzysta dwadzieścia sześć tysięcy pięćset osiemdziesiąt złotych i dwadzieścia cztery grosze.